Przed nami 497 odcinek serialu Akacjowa 38. Celia, Susana i Fabiana postanawiają towarzyszyć Kajetanie w jej ostatniej drodze. Ursula odwiedza skazaną w celi i pokazuje jej ocalałe raporty doktora Galwana, które dowodzą, że Teresa jest prawdziwą Cayetaną Sotelo Rus. Kobieta jest załamana. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 497 odcinku Akacjowej 38, co się wydarzy w nadchodzącym odcinku serialu Akacjowa 38. Streszczenie 497 odcinka serialu Akacjowa 38. Starania Teresy o ułaskawienie Cayetany kończą się fiaskiem. Celia i Susana wybierają się wraz z nią i Fabianą na egzekucję, by towarzyszyć skazanej w jej ostatniej podróży. Tymczasem Ursula po raz ostatni odwiedza ją w celi i daje do przeczytania raporty z sesji doktora Galwana, które według niego spłonęły, a z których jasno wynika, że Teresa jest Cayetaną Sotelo Rus. Cayetana popada w rozpacz. Ukochana klacz Pabla, Manuela, nie przeżywa upadku na torze. Skruszona Rosina przeprasza Liberta za to, że posądziła go o kradzież czeku.